Wszystkie ręce klaszczą. Witamy gorąco w ten piątek urodziny rezydentów. Hej! To będzie Wiksa! Mamy dzisiaj dla was 100 opasek dla tych najmocniejszych. Dwa, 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 dwa. Podnieście absolutnie wszystkie ręce do góry, całe Amsterdamonkie. 3, 2, 1! I cała sala! Co się dzieje? Nie mam pytań. Pani ogłoszenie Dominika, proszę na podparkiet, a my nakręcamy. Witamy gorąco i serdecznie obecny cały Madson Team po lewej stronie mojej. Razem z flagą. To się nazywa dopiero rodzina. Witamy Amsterdam! W górę! W górę! W górę! W górę! Powiem tylko tyle, zapamiętacie tego seta na długo. A dzisiaj rozmawiałem z szefem. Barierki są gotowe. Ale rynsztok. Kto nie skacze, ten zamula. 3, 2, 1.
Uwaga, będzie ostro! Czy są dzisiaj nami wiksiarze?
Bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave.
I cała sala! W górę ręce! Głośno Amsterdam! Dwa, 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 dwa. Oczywiście gramy dla całej Łomnicy od Hejnawa raz jeszcze. Mamy dzisiaj dla was 50 opasek, ale to potem. Kto dzisiaj pije, ręka w górę? Odjazd!
I cała sala! I nie spać, zwiedzać! Oczywiście gramy dla Kaca, Matysa oraz kibiców Unii Leszno, obu jego. Dla Andrzejewskiego, całej jadącej Wielkopolski, także dla Huberta. Od Martyny dla całej obecnej Trzcianki. Dla całej Trzcianki jeszcze raz. I Opalenicy, jazda wiksiarza od Kasty. Jak się podoba dzisiaj w Amsterdamie? Kolejna moja wizyta i piątek, nie spodziewałem się tego. Dziękuję za obecność, Amsterdam Łąkie. I cała sala!
Wszystko pod kontrolą, władza opętana. Podejście wciąż niezmienne, między nami ściana. Na blokach mamy wszystko pod kontrolą, władza opętana. Podwórka was pierdolą, podpalając grama. Podejście wciąż niezmienne, między nami ściana. Na blokach mamy.
Powiem tyle, seta nagrywamy, także będzie ostro.
Każdy z nas to szaman, szaman, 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 każdy z nas to, każdy z nas to, każdy z nas to,
3, 2! I cała sala!
Oczywiście gramy dla Szosza, Pawła, Alana, Swyry i Rudego od Bochrywona. Od Kądzia dla całej Palenicy i Maniek skład pozdrowienia.
Wszystko pod kontrolą.
Od szwagra dla całego Sąto.
Podwórka was pierdolą, podpalając grama. Podejście wciąż
Od Monia i Hakera dla nieobecnego Szczura. Polska za granicą.
plemię,
Dla ekipy z Brodów i okolic Odżytka.
kontrolą, władza opętana. Podwórka was pierdolą, podpalając grama. Podejście wciąż niezmienne, między nami ściana. Na blokach mamy plemię, a każdy z nas to szaman, szaman. Każdy z nas to szaman.
Dla całej stacji Cowboy od Karola.
Szaman, każdy z nas to szaman, szaman. Każdy z nas to szaman.
Dla Pauliny z okazji 18 urodzin. Jedziemy Amsterdam! Jeszcze raz gorąco pozdrawiamy cały Manson Team tutaj po lewej z flagą. Zróbcie jakiś hałas Amsterdam! I cała sala! Oczywiście gramy na ekipy z Dobry, świetna. Ochorzemina od Wąskiego i Tasmana. Dla ekipy z Poznania i Lamacona dziękujemy serdecznie. Dominika Halemba, proszona pod sceną, kuzyn Miłosz czeka.
Chwila, chwila z tymi pozdrowieniami. Nie nadążam grać. Ale przyznajcie, dzisiaj kocioł nieziemski w Amsterdamie. Oczywiście dla Bartosza, dla Hazel Team obecnego z nami, dla całego Kościana.
One, and here comes the two to the three. Two, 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 two,
Od Olka Grasza dla całych jadących Sound Top. Halo Gronowo! Wszystkie ręce klaszczą. Cały Amsterdam! Wszyscy! Dla Górskiego od Krakusa! Od Kenasa dla wszystkich wiksiarzy obecnych z nami. Kochani, powiem tyle, tak było i ostatnia koszulka do wymiany. 3, 2,
1! Comes the two to the three.
I cała sala!
One, and here comes the two to the three. One, and here comes the two to the three. Two, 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 two.
Ależ będzie secior na YouTube'a.
Two, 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 two,
Lucky Biz, Babi Mosso, Domi.
two, two, to the three and
Dla najlepszej psiapsi Saszy i dla każdego, kto kocha Wiksę od Kasty. Od Wąskiego i Tasmana, całej rodziny Sontop. Od Zuzy Lagranowa i Rakoniewic. Dla cały Sontop od Rzeźnika. No ty możesz mi dać Czarek jutro, ale reszta dzisiaj.